Jest Pani autorką scenariusza o niesfornych skrzatach tkaczach. Skąd pomysł na napisanie takiego właśnie scenariusza?
Ten pomysł zawsze tkwił w mojej głowie gdzieś i nie tylko w mojej, bo także i pani Wiolety. Zawsze marzyłyśmy o tym, żeby roz, rozpowszechnić nasze, nasze legendy. No i jak pan Leształowski wydał piękną książkę o, w ogóle o legendach naszych z naszego Pojezierza, przeczytałam tą legendę o niesfornych skrzatach tkaczach i tak pomyślałam sobie właśnie, że zrobię scenariusz i będziemy to przedstawiać z naszymi dziećmi, które należą do naszego kółka teatralnego.
I co znajduje się w scenariuszu? Jakie sceny trafiły do, do tego scenariusza?
No, o, o Samuelu, skrzatach, które wiecznie coś tam psociły, wiecznie coś tam chciały niby mu pomóc, ale, ale to nie za bardzo im wychodziło i, i, i kończyło się na tym, że zawsze coś źle zrobiły.
A do kogo skierowane jest to przedstawienie?
No, do, przede wszystkim chyba do, do dzieci, do młodzieży, no właściwie do wszystkich. Bierzemy teraz udział w projekcie Obudzić śpiące zające, a tymi śpiącymi zającami, tak uważamy z panią Wioletą, to jest nasza złocieniecka y, społeczność. Żeby ich właśnie troszeczkę tymi naszymi legendami, na przykładzie tej jednej na razie, y, troszeczkę za, zachęcić do, do naszych legend, do, do tego, żeby czytały, czytali je, a także może, może jakieś nowe legendy próbowali napisać sami.
Obudzić śpiące zające? Na czym polega projekt?
Projekt polega na tym, żebyśmy dotarli do grupy młodzieży, dzieci, ale także dorosłych poprzez powracanie do naszych lokalnych legend, czytając je, inscenizując, pracując nad nimi, powracając, może nawet troszeczkę je zmieniając, dodając, bo legendy właśnie tak powstawały, że od słowa do słowa się coś doklejało i w ten sposób powstawały kolejne legendy, nawet jak ktoś komuś przekazał coś zdaniami, tak? Także też w ten sposób budujemy różne nowe sytuacje, grając z naszą grupą nieformalną Zające.
Najpierw trzeba było napisać projekt, żeby on przeszedł w ramach Złocieńskich Inicjatyw Kulturalnych.
Tak, zgadza się. I nie był to problem, ponieważ ten projekt był już w naszych głowach bardzo <laughs> długo. Kiedy napisałyśmy wcześniej projekt Obudzić śpiące zające, niestety nie udało nam się jego zrealizować, ponieważ nie przeszedł, ale w tym, w tym projekcie Złocienieckich Inicjatyw Kulturalnych udało się i w końcu możemy go zrealizować, co nas bardzo cieszy.
Ogłosiliście, że osoby mogą dołączać do Was. Chętnie przyszły na zajęcia?
Tak, mamy bardzo dużą grupę zainteresowanych. Jak na grupę zajęć właśnie prowadzenia przedstawienia jest idealna wystarczająca grupa osób, ale jeśli ktoś jeszcze ma ochotę, to zapraszamy do kontaktu. Poszukujemy osób, które też chętnie na przykład chciałyby wziąć udział w tworzeniu strojów, w byciu reżyserem, bo to są równie ważne role właśnie przy tworzeniu przedstawień.
Wspomniałaś o strojach. Jakie będą stroje podczas przedstawienia?
Stroje będą nietypowe. Na pewno będziemy też próbowali trochę tworzyć te stroje własnoręcznie, czyli na zasadzie kupujemy materiały i z nich na jednym spotkaniu będziemy tworzyć stroje, czyli będziemy też manualnie troszeczkę swoich zdolności gdzieś tam poszukiwać.
Dzisiaj spotkaliście się w bibliotece. Zawsze tutaj się spotykacie?
Spotykamy się w bibliotece, ale też przy ulicy Czaplineckiej jeden w Krainie Vanessy. Są to dwa miejsca, w których mamy możliwość na spotkania w godzinach właśnie, kiedy przeznaczyliśmy na te warsztaty, na te spotkania z tego projektu.
Jak przebiegają zajęcia?
Pierwsze spotkanie odbyło się na podstawie sprawdzenia możliwości każdej osoby, każdego uczestnika dykcyjnych, też ćwiczenia, różne zabawy, które polegały na tym, że mogłyśmy poznać te osoby, do czego są zdolne i tak naprawdę co można z nich wyciągnąć najlepszego, żeby to przedstawienie końcowe wyszło nam super.
Młodzież chętnie tutaj bierze udział w tych zajęciach, ta, która już się zgłosiła?
Tak, naprawdę jest bardzo duże zainteresowanie. Nie spodziewałam się, że właśnie kiedy ruszymy, myślałam, że będziemy musieli walczyć o, o te osoby zainteresowane, bo różnie to bywa z teatrem, ale naprawdę przyszło bardzo dużo dzieci na, na pierwsze spotkanie i dalej kontynuujemy, dalej przychodzą, także cieszymy się bardzo, że jest takie zainteresowanie.
Jak będzie wyglądał finał projektu?
Finał projektu będzie nietypowy, ponieważ ze względu na obostrzenia będziemy musieli uniknąć dużego skupiska i, i żeby to przedstawić na scenie, ale mamy już na to pomysł. Nie chcę zdradzać szczegółów, także obserwujcie informacje na Złocienickich Inicjatywach Kulturalnych.
Tutaj podglądałem, dzieci wyglądały z zza regałów. To był jeden z elementów tej bajki.
Tak, zgadza się. To była jedna część przedstawienia, która właśnie będzie też w trakcie przedstawienia pokazana.
Ćwiczycie również dykcję na takich spotkaniach?
Tak, oczywiście. Dzieciom powtarzamy, każemy powtarzać różne teksty, dajemy możliwości, żeby zmieniały też głosy, żeby otwierały się bardziej, żeby to nie było zwykłe czytanie tekstu, żeby to miało emocje, wydźwięk trochę lepszy, żebyśmy mogli pracować głosem. Także staramy się wykorzystywać różne umiejętności. I tak na dobrą sprawę tak, taka osoba nie musi być dobrym aktorem. Jej się to przyda później w życiu, nawet będąc urzędnikiem, będąc osobą sprzedającą w sklepie. Tak na dobrą sprawę dykcja jest potrzebna nam wszystkim, żeby wyraźnie mówić, żeby wyraźnie się komunikować.
Co jest najważniejsze w takim przedstawieniu? Stroje, zaangażowanie uczestników, czy może scenariusz?
Tak na dobrą sprawę wszystko, bo wszystko, każdy element się składa i jeśli jakiś element jest załamany, to wtedy całość nie będzie dobra. Jeśli mamy zaangażowanie całego zespołu, dobry scenariusz, dobrą pracę, to wszystko się nam złoży na super przedstawienie.
Złocienieckie inicjatywy kulturalne pomagają realizować takie właśnie oddolne inicjatywy?
Tak, pomagają i to jest naprawdę super pomysł, żeby właśnie brać udział w takich projektach, bo można realizować swoje pomysły.